Stan wód w rzekach na terenie Polski każdego dnia rośnie. Na Bugu stan alarmowy jest już przekroczony. We Włocławku obecnie stan wody w Wiśle wynosi cztery i pół metra. Tydzień temu poziom był o metr niższy. Do stanu alarmowego brakuje jeszcze półtora metra.
W najbliższym czasie przewidujemy, właściwie przez weekend do poniedziałku, delikatne wzrosty przepływu, a tym samym wzrost, wzrosty na wodowskazie we Włocławku. Nie będą to duże wzrosty, przypuszczam, że na wodowskazie nie powinno przekroczyć granicy około pięciu metrów, przy przepływach około dwa tysiące czterysta do dwa tysiące pięćset metrów sześciennych na sekundę.
Po weekendzie prognozy są bardziej niepokojące. W razie zagrożenia odpowiednie służby będą informować mieszkańców na bieżąco.
Wysoki poziom wody będziemy obserwować przez kilkadziesiąt dni, przypuszczam, że nawet do maja włącznie. Jak on będzie się przestawiał, zależy też od wielu oczywiście czynników, jak opady atmosferyczne, które, jak wiemy, zasilają ewentualny, ewentualny, ewentualny poziom wody, jak również powodują zwiększenie, szybkość roztopu tych opadów stałych. Mam tu na myśli śnieg, który jeszcze jest przecież na terenie naszego kraju, głównie we wschodniej i południowej części.
Wydział Zarządzania Kryzysowego ostrzega, by nie zbliżać się do brzegu Wisły, bo woda ma silniejszy niż zwykle nurt. Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.